Witajcie kochani u Anity na Zachodnim Szlaku. Przedstawiam Wam zakupy z Niemiec. Jak widzicie, ile ja wydaję, za co ile płacimy. I dzisiaj kolejna porcja zakupów. Dzisiaj bardziej wędlinkowo jest. Jak stali zapewne widzowie wiedzą, wędliny staramy się i mięso głównie kupować w Schlachthofie. Natomiast tam nie ma dużego wyboru smaków. Tam są przepyszne, ale nie ma dużego wyboru. Czasami już nam się znudzi to salami, to szynka i inne wędzonki stamtąd, chce nam się coś innego. I tydzień temu mój mąż był po coś tam w Kauflandzie i kupił kilka, chyba trzy opakowania wędlin, tak do spróbowania, tak zwanych droższych z wyższej półki i nam bardzo zasmakowały. I dzisiaj tada, zakupy z Kauflandu, które u mnie się bardzo rzadko pojawiają i do tego takie drobne zakupy z Netto też są. Więc co, zaczynamy od Netto, bo tu jest ohydny <laughs> rachunek. I tak, na początku mamy puszki kocie, psie, już nie pamiętam, kocie, <laughs> kocie mamy, po pięćdziesiąt pięć centów. Słuchajcie, jaja totalne były po sześćdziesiąt centów chyba przez rok czy dłużej, teraz właśnie po pięćdziesiąt pięć centów są. Podejrzewam, że w innych sklepach też staniały. No więc na początek mamy, kupiliśmy dwadzieścia tych puszek. I później co? Marcepanek dwa dziewiętnaście. Też stali oglądacze wiedzą, że ja uwielbiam marcepana. W ogóle dziękuję Wam bardzo wszystkim za lajki, za komentarze, za subskrypcję oczywiście. Miło mi powitać nowe osoby na kanale. Mam nadzieję, że dłużej zostaniecie. Yy, robię, staram się <laughs> robić zakupy, natomiast czasami jest za mało czasu nagrywać zakupy Wam. No i robimy co miesiąc, pierwszą niedzielę miesiąca takiego live'a, odpowiadam na pytania, to głównie osoby, które przybywają do Niemiec, które zamierzają przybywać, mają mnóstwo pytań i, i tam się tym zajmujemy, nie będziemy tutaj zajmować czasu na zakupach. To jest mój marcepan. Ile on waży? To mąż mi wybrał. <laughs> O, dwieście gramów, proszę bardzo. Słodycze. dziesięć sztuk, już widziałam, że to będzie. Także to mamy. Teraz zobaczymy, czy się odnajdziemy w rachunku. Będzie ciężko. Kupiliśmy dwa opakowania kurczaków.
Tak, nie, to są chicken nuggets za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, to one są w ogóle w zamrażalniku już, poleciały, <laughs> jak to kurczaki. Kurczę, mam problem. Mamy ostrość i kupiliśmy dwa słoiczki takie po dwieście pięćdziesiąt gramów, to jest golonka, to jest mięsko takie na kanapki, to też Wam zaraz pokażę. I moi kochani, dwa opakowania kurczaków, to są całe te udka za trzy siedemdziesiąt dziewięć. Ostatnio z Netto kupiliśmy, no może nie z ostatnio, z miesiąc temu, mm, takie te oberszale. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, golonki, czy podudzia, czy cokolwiek innego. Natomiast, natomiast były fantastyczne, przede wszystkim nie napuchły, tylko się upiekły, <laughs> normalnie się upiekły, bo ostatnio mamy problem, żeby kurczak nam się fajnie upiekł. Także nie było dzisiaj tych oberszale i wzięliśmy sobie normalne udka po trzy siedemdziesiąt dziewięć za kilo sto gram. Kilogram i sto gram. I to by było tak, trzydzieści sześć dwadzieścia dwa. No nie liczymy kociego jedzenia, które było dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście euro kocie jedzenie, tak? To dla ludzi wyszło nam dwadzieścia pięć euro. dwadzieścia pięć euro. I teraz tak, i teraz przechodzimy, bo na razie to widzieliście tylko i wyłącznie marcepanka. Podudzia Wam pokażę. Ładnie wyglądają, nie są żadne krwawe, bo też często jest tak, że jakieś takie krwawe są. O, i to jest podudzie łącznie z tą taką cienką częścią, a te oberszale to jest tylko ta taka część. O, <laughs> to nie było. <laughs> To, to, to tego właśnie nie było, co jest ta część. I to słoiczki. Kiedyś kupowaliśmy, chyba z rok, dwa lata temu nagminnie różne takie właśnie, to jest Bayerische Frühstück, tak? I to mamy mięso z golonki. Kiedyś często kupowaliśmy w tym, w galarecie. Natomiast ostatnio jakoś tak, nie wiem, rzadziej zaczęliśmy <laughs> kupować, mało kupujemy. Ja dzisiaj to zobaczyłam, mimo że mamy dużo wędlin, to na razie to sobie poczeka i, yy, i będzie na czas postu, <laughs> kiedy nie będzie już tylu wędlin w domu. To to kupiliśmy i jeszcze kilogram chicken nuggets. Jeszcze, słuchajcie, teraz zobaczyłam poza kamerą, no bo mówię, strasznie dzisiaj, nie lubię tych rachunków, bo z nich ciężko widać cokolwiek. Kupiliśmy te brązowe pieczarki, bo będzie pizza, no i chyba do gulaszu też resztę dodamy. czterysta gramów za jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. I kupiliśmy jeszcze pod chicken nuggets jest Od razu Heinza taki burgerowy sos, dwieście dwadzieścia mililitrów za jeden czterdzieści dziewięć. Proszę bardzo, już pokazuję Wam. To jest, o, nic Wam nie pokażę. To jest ten Heinza sos. Już dawno jakoś tak nam się skończył, nie kupiliśmy. American Burger. I kochani moi, brązowe pieczarki, ładne. Były różne, były już takie spocone, <laughs> jak ja to mówię, a te są rzeczywiście suche, nie są spocone i, i trochę nawet ziemi jest, więc może nie są hodowane wybitnie na e, <laughs> chemii, tylko troszeczkę ziemi też widziały. Słońca to na pewno, nie tylko i wyłącznie lampy widziały, tak? Zaraz przyniosę opakowanie e, chicken nuggets. I proszę bardzo, jest chicken nuggets, jest kilogram, jak widzicie. I co mogę Wam powiedzieć, że to są kawały kurczaka, to nie jest mielone mięso, tylko to jest rzeczywiście kawałek kurczaka obtoczony w panierce i tylko na patelachę albo do piekarnika. Do piekarnika my nie robimy, bo według nas są za suche i mamy jedzenie. Także jak widzicie, kupiliśmy tak, tu kilogram i tam dwa kilo dwieście, czyli trzy kilo dwieście. Do tego mamy pieczarki, troszeczkę marcepana i dwadzieścia pięć euro wydane. I jeszcze odchodząc od kasy, zauważyłam orzeszki. To ja orzeszek, dwa opakowania wzięliśmy, były przecenione. Za te dwa opakowania tych orzeszków, takich fajnych orzeszków, po chyba dwieście gramów tu jest w opakowaniu, tak jest, znaleźliśmy po dwieście gramów. Zapłaciliśmy trzy czterdzieści dziewięć za dwa opakowania wzięliśmy. Także też się opłaciło. Opłaci się właśnie na takich minus trzydzieści, minus pięćdziesiąt procent. W Kauflandzie poszło nam dużo minus pięćdziesiąt procent i zaraz właśnie przejdziemy do tego rachunku z Kauflandu. Kaufland ma ładne rachunki, będzie nam się ładnie czytało. Pierwsza pozycja Kinder Bueno Ice to są takie rożki, znaczy to są, akurat te co kupiliśmy to są rożki, po trzy pięćdziesiąt dziewięć, ostatnio nasz syn je uwielbia i u nas są chyba po cztery dziewiętnaście. Cztery sztuki tam są, więc, że tak powiem, no dużo, dużo taniej, jak on je tego kilka dziennie. Tak dwa do czterech sztuk on dziennie zjada, <laughs> także oczywiście to już jest puste, bo są w zamrażalniku te Kinder Bueno.
To to mamy. A jeszcze Wam powiem teraz, jaka heca jest non-stop. Ja uwielbiam lody Movenpick, tam są chyba po dziewięćset mililitrów i one kosztują obecnie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć do cztery chyba dwadzieścia dziewięć. I gdzie nie pójdę do sklepu, to one są non-stop przecenione jeden siedemdziesiąt dziewięć bądź jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, także kupujemy tego po sześć, po dziesięć <laughs> opakowań. I zobaczcie, styczeń, luty, zima, w grudniu też były poprzeceniane. I kurczę, teraz są lody przeceniane i jest ich dużo smaków do wyboru. Natomiast lato jak przychodzi, to u nas, u mnie w okolicy jest wielki problem. Już pomijam, że są tylko w normalnej cenie, sporadycznie są w promocji. Natomiast y, wielki problem jest ze smakami, są jakieś takie tylko, których ja nie jadam. To tak na marginesie. Także lodów jeszcze mam tam z dziesięć chyba opakowań świeżo kupionych. Kawa Nescafe Classic, taka ta zwykła, osiem dwadzieścia dziewięć i Entkoffeiniert za dwanaście euro. I też słuchajcie, ostatnio zaczęłam pić Entkoffeiniert odkofeinowaną. Bez kofeinu, odkofeinowaną, <laughs> dobra. Kawę, bo na wątrobę, na żołądek jest dużo lżejsza, nie mam problemów potem, tak? Nie mam bólu, nie mam i tak dalej. I słuchajcie, tu mamy, kupiłam ją, no coś, o, mamy. To jest właśnie ta bezkofeinowa, o, bezkofeinowa, czy tam odkofeinowana bardziej, ona chyba troszkę kofeiny ma. I to jest dwieście gramów, nie wiem, czy tutaj gdzieś złapiemy to, że to jest dwieście gramów. I kupiłam to za dwanaście euro, jest. Jest nawet, że będzie sto filiżanek ocenili. Tyle, na tyle musi mi <laughs> wystarczyć. Zobaczymy, czy mi wystarczy. Natomiast u nas w okolicy nie ma tego. Jest tylko właśnie ta kawa, ale nie ma dwieście miligramów, dwieście gramów, tylko jest sto gramów, mała, o. To jest ta sama kawa, tylko że ona ma sto gramów i ja płacę prawie siedem euro, o. Także widzicie, to jest, no akurat mi mąż w zeszłym tygodniu kupił, czy w tym w zeszłym tygodniu mi kupił. Także jest duża, znaczy duża oszczędność, no parę euro, tak? Bo, bo tutaj wychodzi czternaście euro, on tu wychodzi dwanaście, a ja biorę i do pracy, i do domu, więc, więc jest to oszczędność, opłaci się.
I zwykła Nescafe dla męża, on pije z kawiarki kawę, ale czasami właśnie czy do jakiegoś ciasta potrzebuje kawy, no to już nie robię z tej entkoffeiniert, tylko z tej robię kawy. Czasami mąż też się lubi takiej puszczalskiej napić. Także mamy to naprawdę takie rzeczy taniej w Kauflandzie. Jest dużo towarów w Kauflandzie, którego bym nie kupiła. Na przykład mięsa parę razy spróbowaliśmy kupić. I słuchajcie, schab jest jak guma, niejadalny, trzeba było wyrzucić. No i tak świnina, no to ma bardzo dużo tłuszczu. Mm, żeberka tylko nam smakowały już przyprawione, które kupiliśmy na grilla. To tylko to, a tak to to. No, no, no. <laughs> No, no, no. I co teraz jedziemy? Yy, ser. Ser. Był przeceniony dwadzieścia procent, z dwa dwadzieścia o pięćdziesiąt pięć centów, także jeden osiemdziesiąt, tak? jeden, nie, jeden siedemdziesiąt, jeden sześćdziesiąt pięć zapłaciliśmy za, za ser żółty. Do pizzy Käse kupiliśmy, no bo też będzie pizza. <laughs> Jąkam, jąkam dzisiaj. jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, on już jest starty na tarce dwieście pięćdziesiąt gramów. Zobaczymy ten przeceniony ile jest. I ten dżemik, konfiturkę za dwa pięćdziesiąt dziewięć. Natomiast to są takie fajne, one są rzeczywiście sporo droższe konfitury, ale nam akurat my niedużo kupujemy, do jakichś tortów kupujemy, czasami mąż właśnie chce do y, kanapki sobie wziąć, to już po prostu wolimy lepszy kupić niż, niż jakiś tańszy. Bo są dużo tańsze też. Kiedyś były chyba po siedemdziesiąt dziewięć centów, dziewięćdziesiąt dziewięć centów, teraz chyba podrożały jakoś. I co ja Wam, kochani, jeszcze miałam pokazać? Co ja tutaj się naczytałam, naczytałam i już ja zapomniałam. Sery. To jest... A. To nie wiem, czy to chyba ten sen był. Ten ser. <laughs> Senna jestem. Wypiłam przed chwilą kawę. To był chyba ten ser właśnie tarty. Pójdzie na pizzę. Jeszcze trochę cheddara do tego weźmiemy. I, i weźmiemy takiego tego pizzowego sera. To mamy ten. To jego jest sto sześćdziesiąt gramów. I to jest go mało. sto sześćdziesiąt gramów to może to jest jakiejś wyższej półki. I ten zwykły ser, co jest go dwieście pięćdziesiąt gramów, widzicie, specjalnie do pizzy. Oni tu uznali, że jest specjalnie do pizzy ser. I zobaczmy, bo jeszcze mamy serków. Jeszcze, jeszcze. A będą jeszcze i wędlinki. Teraz na razie jeszcze takie bzdeciki poszły. Poprosimy ostrość, dziękujemy bardzo.
Yy, mleko to kupiliśmy chyba trzy i osiem procent, dziewięćdziesiąt dziewięć centów za litr, a spojrzałam, to półtora procent było dziewięćdziesiąt pięć centów. Kiedyś nie było różnicy, kiedyś było w tej samej cenie. Nie wiem, czy to tylko w Kauflandzie jest różnica, czy w ogóle zaczęła być różnica. Do naszej kawiarki nadaje się tylko mleko półtora procent. Ja ostatnio nie piję z kawiarki, a mąż y, pije bez mleka kawę z kawiarki. Pije z mlekiem, <laughs> ale robi samą kawę ciemną i dolewa sobie mleko. O, tak powiem. Nie chcę mu się robić milk system Reinigungu po kawach. Dobra, tak to to ja to robiłam. Yy, takie wędlinki teraz pokupowaliśmy. Jedna, no to ta polędwica łososiowa, osiemdziesiąt centów zapłaciliśmy. Yy, a siedemdziesiąt dziewięć o minus, tak, pięćdziesiąt procent, że tak powiem, taniej. To tutaj z tym serem to ja przesadziłam. dwa dwadzieścia to już jest po obniżce, dobra. Ja pierwszy rachunek robię z Kauflandu i nie za bardzo wiem, ale teraz już wiem. Kasela kupiliśmy dwa razy, to jest z kolei sopocka, jak polska sopocka. Po przecenie jest siedemdziesiąt pięć centów. I, i co? I wędz... E, I znowu. I znowu jest tak <laughs> dokładnie drugi raz ta wędzona łososiowa. Polska po osiemdziesiąt centów. No to teraz ją omówię. Mleko, no to jak mleko, nie będę Wam pokazywać, tylko zobaczę ile, ile ono ma procent. Chyba trzy i osiem powinno mieć. trzy i pół. Czasem jest trzy i osiem, zależy pewnie od sklepu. To jest łososiowa, dwa opakowania dokładnie. I tu jest napisane, ile kosztowałaby normalnie, ile jest przeceniona, ile kosztuje. O, to jest łososiowa. Nie będzie za bardzo widać. Z koperkiem jest łososiowa, to nie są robaczki, to ciemne, <laughs> ani nie wiadomo co. To jest koperek i to jest zwykła ta mm, sopocka, tak jak Wam mówię. O. I one są w miarę smaczne. Smaczne są. Nie, nie będę mówić w miarę smaczne. Nie wiem, jak one mają zawartość czego tam, ale liczę, że nie mają zbyt dużo. Natomiast w smaku są smaczne i to są, i to są a, ym, lepszej jakości, tak? To nie są te najtańsze. Ta u, zwykła polędwica, jak gdyby sopocka, to jest sto gramów, a ta A ta druga łososiowa, to już nie wiem ile gramów. To nigdzie mi tu nie wyjdzie. <laughs> Nie ma, <laughs> nie ma. W mililitrach jest szczypiorek, ale też nie jest napisane. Nie, nie szczypiorek, tylko ten dill, czyli koperek też nie jest. I nie ma, słuchajcie, nie ma, nie ma, nie ma. Okej, to nie będziemy wiedzieć. To jest to. Ale też podejrzewam, że sto gramów. To są takie cienko krojone plasterki, to my sobie lubimy po dwa, trzy na bułeczkę czy na chleb położyć. Kupiliśmy dwie ekierki, takie małe, normalne, bo synowi zginęła i nie mógł odnaleźć, więc kupiliśmy już dwie, żeby wziął do szkoły. Jedną miał, jak mu zginie, no to będzie miał drugą w domu po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Jak to my zawsze lubimy mieć jedną sztukę zapasu. Leber, taki pasztet. To jest przysmak mojego męża, sześćdziesiąt pięć centów, sześćdziesiąt cztery centy oszczędziliśmy. Tylko jeden znalazł. Następnie mamy po jeden dwadzieścia pięć szynkę kupiliśmy i oszczędziliśmy po jeden dwadzieścia cztery euro. I teraz tak, to jest taki pasztet, on jest skórka ze słoninki. Mój mąż to uwielbia, o jak widzicie. To jest to. To też jest nie za duże opakowanie. Mit Schnittlauch, czyli z tym drobnym szczypiorkiem. sto dwadzieścia pięć gramów. No ale to jest ulubie-, ulubione dla mojego męża. To, co się nie robi dla męża, prawda? Na, na, na. I teraz szynusie, synusie, synusie. To były takie szynki przecenione. Wszystkie trzy wzięliśmy z tej samej firmy. Jak widzicie, dwa, cztery, pięć plasterków jest, ale ładnie wygląda szynka. Natomiast tydzień temu mąż był i kupił inną szynkę. Tu jest też sto gramów. Inną kupił mąż szynkę, to tam zachowałam opakowanie. <laughs> Szynka nawet jest jeszcze trochę w nim. To też Wam zaraz pokażę, co tydzień temu kupił i jakie były ceny. Ale dokończymy ten pierwszy rachunek. Co my tu dalej mamy? Mamy ementalery dwa razy po dwa pięćdziesiąt dziewięć i wzięliśmy cheddara i też cheddar był w promocji sto pięćdziesiąt gramów za dwa zero dziewięć i oszczędziliśmy dziewięćdziesiąt centów i wzięliśmy trzy opakowania. On nie jest niestety tarty, także zaraz go będę musiała zetrzeć do pizzy. I ostatnia pozycja I ostatnia pozycja. A, rosyjski ser, słuchajcie. jeden czterdzieści dziewięć twaróg rosyjski. I też pierwszy raz go zobaczyłam i zobaczymy, jak on smakuje. Myślę, że będzie dobry. Wzięłam trzydzieści procent tłuszczu i drugi był piętnaście procent. Ja zawsze kupuję tłuste, bo cukrzyk powinien jeść tłuste. I nie śmiejcie się ze mnie, nie mówcie mi inaczej, bo rzeczywiście, jeżeli pójdziecie do dietetyka, dietetyk zrobi, że tak powiem, dietę. Nie wiem jak teraz, ale kiedyś tak w Polsce robił dietetyk, że trzeba jeść tłuste wędliny, tłuste mleko, pić tłuste sery, tłuste jogurty. Nie wolno odtłuszczonych. I wydaliśmy na to wszystko pięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt pięć centów. Cheddarki trzy. Bardzo miło było, że były cheddarki w promocji. O. Były po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a my zapłaciliśmy po dwadzieścia euro. Tak? O jest, dokładnie dwa zero dziewięć zapłaciliśmy, także no. Ale to sto pięćdziesiąt gramów, no to się naprawdę opłaci, słuchajcie. To jest trzydzieści trzy opakowania wzięliśmy, tak? Czyli mamy prawie pół kilo, czterysta pięćdziesiąt gramów i to jest ten ruski serek. On wygląda tak. Nigdy go w życiu nie jadłam, natomiast z tego, co słyszałam, co wiem, tu widać, jak gdyby było jakieś takie tekturka, to raczej nie jest, tylko to jest chyba plastik i w plastiku taka foremka, jak gdyby beczułka. Nie wiem, czy on jest bardziej słodki, czy jest bardziej słony, jak to wszystko wygląda. No zobaczymy, spróbujemy. dwieście pięćdziesiąt gramów tu go jest. I czy to by było już wszystko, co ja omówiłam, co ja tutaj kupiłam? Chyba tak. Także, kochani, na takie zakupy, jak widzicie, tak, to był cheddar trzy razy, Emmentaler jeszcze nie pokazałam, dokładnie, Emmentaler, jeszcze był, obok cheddara jest Emmentaler. Emmentaler w normalnej cenie kupiliśmy dwieście pięćdziesiąt gramów, u nas jest po trzysta gramów ser. Także tam jest niestety droższy. Z Kauflandem jest tak, jest sporo towaru, którego bym nie kupiła i trzeba uważać, bo jest dużo droższych rzeczy. Na przykład owoce, warzywa są droższe niż u mnie i są dużo gorszej jakości. Zobaczcie, ten Emmentaler dwa pięćdziesiąt dziewięć za dwieście pięćdziesiąt gramów. U mnie chyba płacimy trzy euro albo dwa euro za trzysta gramów. Ja już nie pamiętam, będę musiała zobaczyć albo wy odszukacie na poprzednich zakupach. Natomiast trzeba, trzeba bardzo uważać, bo dużo jest produktów droższych w Kauflandzie, mimo że to jest dyskont i powinno być dużo taniej. Herbaty, które pijemy, są tańsze. Tam ostatnio kupujemy, bo w Rewe i w Edece u nas są po dwa dwadzieścia dziewięć, a tam jeden osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć płacimy. I tu to, co Wam obiecałam, że Wam pokażę, szynkę. Taką mąż kupił tydzień temu w Kauflandzie. Przepyszna jest. Ona ma dwa plasterki, trzy razy cztery, dwanaście plasterków. Naprawdę jest bardzo smaczna. To niby jakaś firma, która istnieje od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Było dobrze, to zniszczyłam. O, i tą szynkę kupił. No to była, słuchajcie, cena, zaraz zobaczymy, dwa, trzy dwadzieścia dziewięć i na euro sześćdziesiąt pięć obniżka i tu jest sto pięćdziesiąt gramów. Ratuję, żeby mi nie wypadła. <laughs> Nie wypadła jest. sto pięćdziesiąt gramów za, za euro sześćdziesiąt pięć to to jest naprawdę bardzo niska cena. Kolejne, co kupił mąż, to kupił, to było też szynka, też była przepyszna, bardzo smaczna i to jest taka ta dla Kauflanda robiona. sto dwa, jeden dwadzieścia pięć za sto pięćdziesiąt też gramów, więc też bardzo tanio po przecenie, nisko. I jeszcze pastrami, dzisiaj nie było pastrami wołowego, chciał kupić mi mąż, ale ja mówię poczekaj, bo mamy bardzo dużo wędlin, to <laughs> na razie to pojedzmy. Normalna cena jest jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, to było przecenione, więc jeden euro pastrami i ile ono ma? sto gramów. Uważam, że dwa euro za sto gramów, czyli dwadzieścia euro za kilogram wołowego czystego pastrami, to też jest pychotka. No niestety już zjedliśmy, także nie możecie zobaczyć. Niby on jest z fajn pieprzem, czyli tym fajn, drobnym pieprzem. Natomiast nie, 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 ja nie lubię, jak jest bardzo coś ostre, a to jest po prostu smaczne, to nie jest wcale pieprzowe. <laughs> Nie jest przepieprzone, nie jest spieprzone, jak to się mówi. Także nie. I jak widzicie, moi kochani, tyle wydaliśmy dzisiaj na zakupy. Czyli wydaliśmy pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt pięć i tak jak mówiłam, tutaj minus jedenaście euro na koty, czyli wydaliśmy dwadzieścia pięć euro.
To siedemdziesiąt, osiemdziesiąt ponad euro, osiemdziesiąt dwa jakieś euro wydaliśmy na takie zakupy, które nie widzicie, bo ja się tutaj zajęłam sobą. <laughs> Tak już Wam nic nie pokażę. I jeszcze jest kilogram nuggetsów w lodówce, tak? I sporo tych wędlin. No wiadomo, że w normie tutaj zostały dokupione owoce, jakieś tam warzywka i tak dalej, także to też nie jest tak, że tylko my teraz będziemy same jeść wędliny. Pieczywo robi mój mąż sam osobiście, pizzę też teraz robi sam osobiście, także już nie kupujemy. Mamy tą, tą dobroć, <laughs> że robi wszystko. Dziękuję Wam, że byliście ze mną, że chcieliście obejrzeć, zapoznać się z tymi cenami niemieckimi, z produktami niemieckimi. Piszcie oczywiście komentarze, zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, do pozostania na dłużej na tym kanale, jeżeli Wam się podoba, i, i do wpadania też na um, live'a w pierwszą niedzielę o osiemnastej i zadawania pytań, y, komentowania, bo ja też Wasze komentarze uwielbiam, i, i poprawiania mnie i przekazywania informacji też z innych części Niemiec, jak to wszystko wygląda, bo ja mieszkam na południu. I do usłyszenia, kochani moi. Pa, pa!